Kurwa. Nice. Damian, to było zajebiste.
Problem jest taki, że Niko schodzi z góry i mają Wukonga i mają tyle opcji, żeby nas wejść, że się zesramy.
O, to nie jest dobre miejsce do walki. Guys.
Jest dobry.
Dobrze. No fuck się.
Teoretycznie Dawid ma ulti. Skacze, skacze! Paweł Jumper!
To jest nasze?
To jest Darius najpierw.
Nie. Chociaż?
Tak.
Nie.
Nie dogonimy go. Za daleko.
Co jest?
Nie, to było słabe.
Nie no.
BDB,
Chyba widziałem gorsze rzeczy <laughs> od nas. Ale dobra.
jakie to było
Chodźcie!
Musimy...
słabe. Oh god. To się
Ja
To żyje!
nadaje.
pierdolę. <laughs> Co my zrobiliśmy?
To się nadaje do brązowych myśli, nie?
Zamykam go, jestem.
Kurwa.
Kurwa!
Kurde, patrz tam.
Ej, tragedia.
Nie, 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 nie.
Miałem CCK przez 2,54 maty, nie mogłem zrobić nic.
Idę. O, tu jest. Nie żyje. Ale nie myślałem, że bot jeszcze tu jest, kurde. Pomyślałem o tym w ogóle, myślałem, że jest no. XD. Nie no, nie mów, że ci zabiję teraz typa.
Zabijecie? Zabiję.
Zebnij mu jeszcze coś, to zginie chociaż od towera. Kurde, nie wierzę. Zara ma szerę, tylko mamy nie masz.
O!
O, co się stało?
Tepać? Tepam.
Lepiej do mnie!
Tepam.
Nice, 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 nice.
Masz tego, warto.
No nie.
O! O!
Rzucić.
To od razu flash Ewelinka odkryta.
Call an ambulance! But not for me!
Boże, żeśmy ich zniszczyliśmy. Jezus, to było, nie wiem.
No mówię ci, to jest przyjebane, nie da się wejść w niego tak po prostu. Jestem tu, musiałem się uleczyć.
Nie mogę. Nie mam many.
A on nie merki.
Chciałem.
Nie, no nie możemy.
No nie no, jak on ma kurwa movement speed.
Yumi go zobaczy chwilę.
A jeszcze go killa też kurwa.
Oh my god!
Chłopaki, support jest przypierdolone i to konkretnie.
Inhuman reactions!
Ja też intuję, kurwa. Oboje jesteśmy tacy dino. My, przyjaciele, musimy trzymać się razem.